Wiadomości sportowe.
Marta Walaszczyk, witam i zapraszam na serwis sportowy. Podczas finałów Mistrzostw Europy Euro dwa tysiące dwanaście w każdym mieście gospodarzu znajdować się będzie strefa kibica. Ta w Poznaniu ma się wyróżniać spośród pozostałych i być dowodem na to, że Poznań jest miastem wyjątkowym, pełnym niezwykłych ludzi i miejscem, do którego warto wracać.
Euro dwa tysiące dwanaście to nie tylko stadiony i emocje na trybunach. Niezwykle ważnym elementem piłkarskiego święta będą strefy kibica. Ta w Poznaniu znajdować się będzie w centrum miasta, dokładnie na Placu Wolności, mówi Katarzyna Parysek, odpowiedzialna za koordynację działań związanych z organizacją strefy kibica.
Poznańska strefa będzie podzielona na takie naturalnie dwa obszary. Pierwszy, główna, główna płyta Placu Wolności jako miejsce dedykowane najbardziej zagorzałym kibicom piłki nożnej z bezpośrednim dostępem do głównej sceny i głównego telebimu ponad stumetrowego, gdzie będzie można śledzić losy piłkarskich drużyn. I druga część, Aleje Marcinkowskiego, strefa rekreacji, wypoczynku z mnóstwem atrakcji rekreacyjnych, sportowych, różnego rodzaju konkursów. Z pewnością w strefie trudno się będzie nudzić.
Lechosław Olszewski z Innovation Communication Group, która ma się zająć organizacją strefy kibica, ma nadzieję na przyciągnięcie fanów nie tylko podczas spotkań na poznańskim stadionie.
Tak naprawdę chcielibyśmy, żeby ten cały projekt był jednym takim wielkim, spektakularnym wydarzeniem. W gruncie rzeczy zależy nam na tym, żeby atrakcyjność strefy codziennie była taka sama.
W poznańskiej strefie kibica każdy znajdzie coś dla siebie. Czas więc już teraz zaplanować sobie kilka dni wolnego, by w czerwcu przeżywać emocje z kibicami z całej Europy. Dla Radia Rotunda, Błażej Daracz.
Termy maltańskie chcą przyciągnąć poznaniaków promocją. Od piętnastego kwietnia za godzinę na basenie sportowym zapłacimy pięć złotych. Mieszkańcy zgodnie twierdzą, że z powodu zbyt wygórowanych cen baseny nie cieszyły się oczekiwaną popularnością. Ceny poza obniżką są zbyt zaporowe.
Oczywiście są za wysokie i powinni więcej robić takich promocji, jak była ostatnio, że pięć godzin za dwadzieścia pięć złotych na przykład.
Mogły być niższe, jak to z tego co słyszałem.
Wszyscy narzekają, że są duże ceny.
Tak jak się orientowałem, to jest trochę za drogo.
No chodzimy na basen do Swarzędza. Jest dużo taniej. Mniej atrakcji, ale jest dużo taniej.
Było drogo. I widać to, bo właśnie odkąd jest ta promocja za pięć złotych, to chodzę właśnie na część sportową i widzę, jak mało jest ludzi.
To oczywiście, że są zbyt wysokie. Aczkolwiek kiedyś się będzie trzeba wybrać, mimo to, mimo to, że jest taka cena, nie?
Świetna akcja rezerwowych Marcina Kikuta i Rafała Murawskiego dała Lechowi Poznań wygraną jeden do zera nad Górnikiem Zabrze w zaległym meczu Ekstraklasy. Do miejsca pucharowego Kolejorz traci sześć punktów w tabeli. Mecz z Górnikiem miał dać odpowiedź na pytanie, czy Lechici po szczęśliwym zwycięstwie nad Śląskiem Wrocław zaczną wstawać z kolan i czy w związku z tym sezon jest jeszcze do uratowania. Okazało się, że jeśli obecna rewolucja w zespole ma przynieść trwałe zmiany na lepsze, to trzeba będzie jeszcze na nią poczekać. Najważniejsze dla kibiców i zespołu jest to, że Lechowi wreszcie przybywa punktów w tabeli i to w tempie niespotykanym od dawna. Sześć punktów w cztery dni Kolejorz zdobył bardziej determinacją niż piękną grą w piłkę. To wszystko, co dla Was przygotowaliśmy. Zapraszam za tydzień.